Co byś napisała na pasku w telewizji?
Czy to żart?
Dokąd tupta nocą jesz?
Możesz wiedzieć, jeśli chcesz.
Czego zdecydowanie nie możesz sobie odmówić?
Pączków.
Czy służba wojskowa powinna być znów obowiązkowa?
Absolutnie nie.
Uważam, że wegańskie jedzenie jest...
Bardzo zdrowe i pyszne.
Dlaczego na mieście nie widać małych gołębi?
Bo się schowały?
W jakim najdziwniejszym miejscu spałaś?
W najdziwniejszym miejscu, na wyspie egzotycznej, i najbardziej egzotyczne było to, że to było pierwszy raz od ponad 6 czy 7, właściwie nawet i 10 lat, kiedy spałam przez 30 dni w jednym łóżku. To było bardzo egzotyczne i bardzo dziwne.
Gdy byłam mała, myślałam, że...
Myślałam, że jestem wyjątkowa.
Jakie masz hasło do maila?
Super Kajra.
Kim była twoja pierwsza miłość?
Pierwsza miłość... Moją pierwszą miłością, taką platoniczną, on do tej pory nie wie o moim istnieniu, to była szkoła podstawowa, nawet nazywał się Sławek, więc myślę, że to już, no, to mogło być jako przepowiednia.
Czy masz znajomych homo sapiens?
Moi wszyscy znajomi to homo sapiens.
Jeśli nie teraz, to kiedy?
Dziś.
Z czego mogłabyś prowadzić szkolenia?
Myślę, że w szkoleniach najlepsza byłabym z tego, jak być megierą.
Kiedy ostatnio zrobiło ci się głupio?
Teraz, bo nie wiem, co powiedzieć.
Jak pachną hipsterzy?
Hipsterzy? Jak kwiatki.
Czy zero jest, czy zera nie ma?
Jest zero.
Od jakiej głębokości kończy się patelnia, a zaczyna się rondel?
Nie mam bladego pojęcia, w kuchni nie byłam od dawien dawna.
Gdybym mogła być dniem tygodnia, to byłabym...
Poniedziałkiem.
Jeżeli obeszłaś jezioro, to jezioro zostało...
Jeżeli obeszłam jezioro, no to obeszłam jezioro.
Na grubym czy na cienkim? I łagodny, ostry czy mieszany?
Cienki i ostry.
Na czym zarobiłaś swoje pierwsze pieniądze?
Pierwsze pieniądze zarobiłam w wieku lat kilku, kiedy zbierałam truskawki.
Jak umarło Morze Martwe?
Śmiercią naturalną.
Najlepszy wiek do zaślubin to?
Taki, kiedy czujecie, że to ten dobry moment.
W mojej lodówce zawsze jest...
Światło.
Czy łysi powinni myć głowę szamponem czy mydłem?
Powinni się myć wszędzie i czym chcą.
A jak nazywa się samiec biedronki?
No to co powiedzieć, że biedronek, to już jakiś żart.
Kiedy i co zrobiłaś dobrego?
<laughs> Wczoraj zrobiłam bardzo dobry obiad.
Czy jabłko Adama byłoby dobre dla wegetarian?
A to musicie wegetarian zapytać.
Gdybyś miała wypowiedzieć ostatnie zdanie do świata, a potem zniknąć, to co by to było?
Nie dajcie się.
No to znikaj, pa!
Pa!